To tworzycie, za chwilę będzie tak jak w wojsku. Kompania padnij. Kompania przetrwała dziesięć lat. I to, że dzisiaj tu jesteśmy, świadczy o tym, że my nigdy nie pozwolimy nikomu używać takiego argumentu, że kompania padnie. Kompania trwała, stała na twardych nogach, a my mamy pomysły, mamy koncepcję, żeby dalej na tych twardych nogach funkcjonowała. Ale nie może być tak, że przyjeżdżają tutaj na Śląsk różnego typu politycy, a szczególnie ci tfu, ukochani z koalicji rządzącej. Nie może być tak, że przyjeżdżają na Barbórki, przepraszam za wyrażenie, wpierdolą golonko, wypiją piwo, naobiecają głupot i jadą do Warszawy i trzepią kasę. Takich polityków my absolutnie nie potrzebujemy. Moi drodzy, przez te, przez te dziesięć lat, tak jak tutaj to mówił któryś z kolegów, myślę, że absolutnie nigdy żeście nie zawiedli się na postępowaniu związków zawodowych, a szczególnie w górnictwie, szczególnie tutaj na Śląsku. Ja jeszcze pamiętam te czasy, jak było tak, że Solidarność goniła Sierpuchów, Sierpuchy goniły Solidarność. Oni się tylko z tego cieszyli, bo oni zawsze cieszą się z tego, jak społeczeństwo jest podzielone, jak społeczeństwo nie mówi jednym głosem. Wy tutaj jednoznacznie mówicie jednym głosem. Mówicie tym baranom z rządu, jeżeli nie przedstawicie dobrej, konkretnej koncepcji funkcjonowania górnictwa, to my was wyniesiemy w Warszawie na taczkach. Ale słuchajcie, ale przed Warszawą, przed Warszawą to naprawdę musi być tak, że jeżeli, jeżeli bezradna Unia Europejska nie potrafi sobie poradzić z carem Putinem, to my sobie poradzimy. To my założymy obywatelskie embargo na ruski węgiel. To my pojedziemy tak jak kiedyś jeździł świętej pamięci Andrzej Lepper. Wysypiemy te wagony. Nie pozwolimy na to, żeby niszczyć polski węgiel. Wiemy, gdzie to jest ładowane. Wiemy, na jakie to idzie elektrownie. I o dziwo, jednoznacznie trzeba powiedzieć, że właściciel Skarb Państwa Donald Tusk, Tomasz Topczykiewicz, Janusz Piechociński to są sabotażyści gospodarczy. Bo jakże polska energetyka może kupować gorszy i wcale nie tański rosyjski węgiel? Chyba że kupuje po to, żeby trzepać kasę, trzepać kasę dla siebie. Ale tą kasę z kieszeni też im trzeba wyrwać i trzeba im odciąć te źródełka. Wtedy będą tańczyć inaczej.
Na koniec powiem tak. Jeden jest tu świetny transparent i w kontekście tego, co się ma stać w przeciągu najbliższych trzech tygodni, bo mamy rozmawiać. Ja wam gwarantuję i powiem tak trochę nieskromnie, nigdy w życiu jeszcze nie sprzedaliśmy was. Teraz też was nie sprzedamy. Jeżeli przez te trzy tygodnie nie będzie konkretnych gwarancji dalszego funkcjonowania polskiego górnictwa, polskiej energetyki, polskiej gospodarki, to zaczniemy od tego hasła Tomczykiewicz wypierdalaj, a skończymy na haśle Donald Tusk, tobie już z tą twoją bandą dziękujemy. Szczęść Boże, do zobaczenia.